W alternatywnej wersji wydarzeń w filmie Infinity War to Kapitan Ameryka wkracza do Wakandy, a nie Thor. W tej wizji Bruce Banner i Hulk łączą siły, aby stać się profesorem Hulk. Zamiast wyruszać do Nidavellir w poszukiwaniu Stormbreakera, Thor staje do walki z Wielkim Wężem. Takie zmiany mogłyby znacząco wpłynąć na fabułę. Podczas pisania Strażników Galaktyki Kevin Feige zlecił Jamesowi Gunnowi stworzenie sceny wyjaśniającej pochodzenie kamieni nieskończoności. Scena z kolekcjonerem powstała w zaledwie 3 minuty. Początkowo kamień mocy miał kolor czerwony, ale po zmianach wprowadzonych w Thor Ciemny Świat stał się eterem. Wymusiło to na Gunnie zmianę koloru na purpurowy w postprodukcji. Takie modyfikacje pokazują, jak Marvel często dostosowuje swoje plany w trakcie produkcji. Inny przykład to nieskończoność Gauntlet, który pojawił się w Thorze i Skarbcach Odyna. Gdy Thanos ujawnia prawdziwą rękawicę pod koniec Ultron, Marvel musiał cofnąć się i wyjaśnić, że wcześniejsza wersja była fałszywa. Kevin Feige przyznał, że ten element był jedynie jajkiem wielkanocnym, zanim historia Gauntletu zaczęła się rozwijać. W Iron Manie również pojawiły się jajka wielkanocne, takie jak niedokończona tarcza Kapitana Ameryki. Marvel miał talent do wprowadzania takich elementów, które pobudzały wyobraźnię fanów, nawet jeśli nie były wcześniej zaplanowane. Podczas pisania Imamo i Infinity War Feige skontaktował się z Jossem Whedonem, reżyserem dwóch pierwszych filmów o Avengersach. Whedon przyznał, że nie miał pomysłu na Thanos i jego rolę. W rezultacie zatrudniono Christophera Markusa i Stevena McFeely'ego, którzy napisali scenariusz. Pracowali nad co najmniej 6 różnymi wersjami, co sprawiło, że film mógł wyglądać zupełnie inaczej. Wczesne wersje scenariusza wywołały panikę wśród pisarzy, ponieważ nikt nie był zadowolony z przedstawionej historii Thora. W pierwotnej wersji Thor i Rocket mieli walczyć z Wielkim Wężem, aby zdobyć Stormbreaker, zamiast szukać Etri. Te zmiany w fabule pokazują, jak wiele pracy i przemyśleń wymagało stworzenie ostatecznej wersji Infinity War. Marvel często dostosowuje swoje historie w odpowiedzi na reakcje widzów i zmieniające się pomysły w trakcie produkcji. Każda decyzja, nawet ta podjęta w ostatniej chwili, wpływa na ostateczny kształt filmów. W ten sposób powstają opowieści, które angażują i zaskakują widzów na całym świecie. W nordyckiej mitologii wąż midgardzki, znany jako Jormungand, otacza ziemię. Jego przeznaczeniem jest pojawić się podczas Ragnarok jako ostateczny wróg Thora. To potężny mit, pełen dramatyzmu.
W kontekście filmowym wątek ten wydaje się być bardziej pobocznym niż kluczowym. Nie ma on związku z postacią Thanosa, w przeciwieństwie do wersji końcowej, która odnosiła się do tragedii ludu Etri, pierwotna koncepcja Thora była inna. W pierwszych filmach Avengers Thor był przedstawiany jako heteroseksualny bohater. Chris Hemsworth, odgrywając tę postać, zasugerował, że jego charakter powinien ulec zmianie. Podczas kręcenia Thor Ragnarok Hemsworth przekonywał, że nowa interpretacja postaci jest konieczna. Scenarzyści dostrzegli, że jego pomysł ma sens. Po mrocznym Thor, Mroczny Świat, który również napisali, Thor nie był ulubieńcem publiczności. W Ragnaroku Hemsworth pokazał swój komediowy talent, co sprawiło, że postać zyskała nowy wymiar. W pierwotnym scenariuszu Thor miał walczyć z wężem midgardzkim, ale ostatecznie to Kapitan Ameryka miał uratować dzień w Wakandzie. Anthony Russo wyjaśnił, że głównym założeniem Wojny Nieskończoności było to, że Avengersi przegrali z Thanosem z powodu podziałów między Tonym Starkiem a Steve'em Rogersem. Konflikt między nimi był emocjonalnym rdzeniem filmu. Scenarzyści uznali, że Kapitan Ameryka powinien być nieobecny przez większość czasu, ukrywając się przed rządem. Jednak późniejsze wprowadzenie tej postaci do fabuły nie pasowało do wizji Marvela. Początkowo Russo uważał, że to dobry wybór, ale po przemyśleniach zdecydowano się na wcześniejsze pojawienie się kapitana, aby widzowie mieli więcej czasu na interakcję z nim. W dramatycznej scenie w Wakandzie Thor zyskał na znaczeniu. W Wojnie Nieskończoności bohaterowie wchodzą do królestwa doktora Strange'a, znanego jako Mindscape. Każdy z nich musi stawić czoła swoim wewnętrznym demonom. W tej wersji Banner spotyka Hulka w arenie z Ragnaroku. Ich konflikt prowadzi do debiutu profesora Hulka podczas bitwy w Wakandzie. Plan zakładał, że Banner i Hulk osiągną kompromis. Hulk odmówi wyjścia, co pozwoli mu uwolnić pełną moc jako profesor Hulk będący połączeniem obu osobowości. Jednak ten moment triumfu był zbyt optymistyczny. Trzeci akt Wojny Nieskończoności miał być zaprojektowany jako nieustanny marsz ku porażce. Wprowadzenie profesora Hulka nie dostarczyło widzom poczucia zwycięstwa, co osłabiło napięcie w fabule. W ten sposób historia zyskała na głębi, ale także na dramatyzmie, który był kluczowy dla całej narracji. W procesie tworzenia filmów Marvela niektóre decyzje mogą zaskakiwać fanów. Przykładem jest usunięcie postaci profesora Hulka z Avengers Endgame. Początkowo planowano, aby Hulk pojawił się w kluczowych scenach, ostatecznie jednak zdecydowano się na inny kierunek. Po pięcioletnim skoku w czasie Hulk został wprowadzony w scenie w restauracji. Dla wielu widzów była to stracona okazja. Hulk nie miał szansy na zemstę na Thanosa, co mogłoby przynieść emocjonalną satysfakcję po jego porażce w Wojnie Nieskończoności. W pierwotnych wersjach scenariusza Wojny Nieskończoności Thanos miał zniszczyć Xandar. Nova, znany również jako Richard Rider, miał być jedynym ocalałym. Jego postać miała ostrzec Avengers przed nadchodzącym zagrożeniem. Ostatecznie jednak twórcy uznali, że dodanie tej sekwencji byłoby zbędne. Uznali, że widzowie mogą łatwo zrozumieć, jak Thanos zdobył kamień mocy bez potrzeby pokazywania tego na ekranie. Dodatkowo koszty związane z efektami wizualnymi były zbyt wysokie. W rezultacie sekwencja nigdy nie została zrealizowana. W pierwszej części Avengers Thanos został przedstawiony jako postać, która nie boi się wyzwań. Jego uśmiech po informacji o Avengersach sugerował, że ma swoje cele. W komiksach Thanos był motywowany pragnieniem zaimponowania Lady Śmierci. To wprowadzało dodatkowy wymiar do jego postaci. Początkowo wydawało się, że MCU może podążać w tym kierunku. Ostatecznie jednak zdecydowano się na rezygnację z tej koncepcji. Wprowadzenie Lady Śmierci skomplikowałoby już i tak złożoną fabułę. Twórcy filmu, w tym bracia Russo, postanowili skupić się na rozwoju samego Thanosa. Zamiast dodawać nowe postacie, mogli lepiej przedstawić jego motywacje i cele. W rezultacie Wojna Nieskończoności stała się bardziej spójną opowieścią. Skoncentrowano się na głównych postaciach i ich relacjach. Dodatkowe wątki mogłyby jedynie rozproszyć uwagę widza. Decyzje dotyczące fabuły i postaci w filmach Marvela są często wynikiem długotrwałych dyskusji i analiz. Każda zmiana ma na celu stworzenie jak najlepszego doświadczenia dla widza. W przypadku Hulka i Thanosa wybory te miały kluczowe znaczenie dla narracji. Ostatecznie filmy Marvela stawiają na emocje i dynamikę między postaciami. To czyni je tak popularnymi wśród widzów na całym świecie. W procesie tworzenia filmu pisarze eksperymentowali z narracją, przedstawiając historię z perspektywy Thanosa. Chcieli ukazać jego motywację i emocje, co miało nadać opowieści epicki charakter. Z czasem jednak zauważyli, że ten sposób narracji staje się powtarzalny. Próby przedstawienia młodszej wersji Thanosa na jego rodzimej planecie, Tytanie, również nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Sceny te przypominały inne znane historie, co skłoniło twórców do rezygnacji z tego pomysłu. Ostatecznie zdecydowano się na retrospekcję z Gamorą. Te fragmenty nie tylko ujawniały ideologię Thanosa, ale także przygotowywały widza na emocjonalny moment poświęcenia jego córki.
Początkowo planowano głębiej zbadać relacje Thanosa z jego dziećmi, w tym z Proximą i Corvisem, którzy w komiksach są małżeństwem. Wczesne wersje scenariusza zawierały wątki odkrywające ich związek, jednak ostatecznie zostały one usunięte. W filmie jedynym śladem tej relacji jest reakcja Proximy na śmierć Corvisa. Zespół twórczy postanowił skupić się na Thanosa, aby nie rozpraszać uwagi widza. W związku z tym postacie z Black Order zostały uproszczone. W komiksach Jonathan Hickman przedstawił Czarny Zakon jako niemal niepokonany, ale w filmie obawiano się, że inne postacie mogą przyćmić głównego antagonistę. Dlatego ich moce zostały zmodyfikowane, aby stworzyć bardziej dynamiczne starcia z Avengersami. Na przykład Ebony Maw został przekształcony w postać o zdolnościach kontrolowania materii, co uczyniło go unikalnym zagrożeniem. W przypadku Strażników Galaktyki bracia Russo skonsultowali się z Jamesem Gunnem, który wniósł kilka swoich pomysłów do scenariusza. Jego sugestie, takie jak wybór utworu muzycznego na sekwencję otwarcia, miały duży wpływ na ostateczny kształt filmu. Gunn nalegał również na wprowadzenie sceny, w której Gamora prosi Thanosa o zabicie jej, co nie było pierwotnie planowane. W trakcie pracy nad scenariuszem pisarze nie uwzględnili pełnej emocjonalnej głębi pożegnania Petera Parkera z Tonym Starkiem. Ostatecznie Tom Holland został poproszony o improwizację, co zaowocowało jednym z najbardziej poruszających momentów w filmie. Jego rozpaczliwe błagania, by nie odchodzić, dodały scenie głębi i autentyczności. Filmowcy wyjaśnili, że zmysł pająka Petera pozwolił mu wyczuć nadchodzące niebezpieczeństwo, co sprawiło, że jego reakcja była bardziej intensywna niż u innych postaci. Wszystkie te elementy składają się na złożoną narrację, która łączy emocje, akcje i głębokie relacje między postaciami. Twórcy starali się stworzyć film, który nie tylko dostarczałby rozrywki, ale także poruszał ważne tematy, takie jak poświęcenie, miłość i odpowiedzialność. James Gunn potwierdził, że w filmie Zniszczenie występuje kluczowy moment, w którym Groot zwraca się do Rocketa. Jego ostatnie słowa brzmią: Tato, rozmawiałem z Rocket. To zdanie, choć subtelne, ma ogromne znaczenie. W polskim kontekście podkreśla osobisty i emocjonalny wymiar tej sceny. Film Wojna bez granic był efektem intensywnej pracy. Twórcy przez lata wprowadzali zmiany, modyfikowali scenariusze i dostosowywali postacie. Proces ten był pełen wyzwań. Wiele pomysłów zostało odrzuconych, a inne wprowadzono w ostatniej chwili. Marvel przez długi czas zmagał się z chaotycznym procesem twórczym. W filmie pojawia się także wątek związany z kamieniami nieskończoności. Zmiany w ich przedstawieniu były częścią większej narracji. Twórcy musieli dostosować całe łuki postaci, co wprowadzało dodatkowe komplikacje.
Mimo tego chaosu film zachował spójność. W kluczowym momencie Thanos pstryka palcami, co symbolizuje nieuchronność jego planu. To zdarzenie jest centralnym punktem fabuły. Widzowie mogą odczuć, że wszystko, co się wydarzyło, było nieuniknione. Zniszczenie to nie tylko film akcji. To także opowieść o relacjach między postaciami. Wzajemne powiązania i emocje są kluczowe dla zrozumienia ich motywacji. Każda scena ma swoje znaczenie, a dialogi są starannie przemyślane. Film rozwija także inne wątki, które wzbogacają postacie. Każda z nich ma swoją historię, a ich interakcje tworzą złożoną sieć relacji. Dzięki temu widzowie mogą lepiej zrozumieć ich decyzje i działania. W kontekście całej serii Marvela Zniszczenie jest ważnym ogniwem. Wprowadza nowe elementy, które wpływają na dalszy rozwój fabuły. Twórcy starali się, aby każdy detal miał znaczenie. Film nie tylko bawi, ale także skłania do refleksji. Zawiera wiele emocjonalnych momentów, które pozostają w pamięci. Widzowie mogą identyfikować się z postaciami i ich przeżyciami. Wszystkie te elementy sprawiają, że Zniszczenie jest wyjątkowym dziełem. To film, który łączy w sobie akcję, emocje i głębsze przesłanie. Każdy, kto go ogląda, może znaleźć coś dla siebie. Podsumowując, Zniszczenie to film, który zasługuje na uwagę. Jego złożoność i bogactwo treści sprawiają, że jest to dzieło, które można analizować na wielu poziomach. Warto zwrócić uwagę na detale, które tworzą całość.